Dzień dobry.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś mam przyjemność rozmawiać z komendantem Ochotniczej Straży Pożarnej w Główczycach, panem Witoldem Szczepańskim. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałabym zadać panu kilka pytań.
Bardzo proszę.
Jest pan komendantem gminnym Ochotniczej Straży Pożarnej. Od ilu lat pełni pan tę funkcję?
Funkcję komendanta pełnię od dziesięciu lat.
Co skłoniło pana do służby w Ochotniczej Straży Pożarnej?
Jako mały chłopiec, mając już siedem osiem lat, przychodziłem z swoi-, ze swoim ojcem tutaj właśnie do straży. Spodobało mi się, spodobał mi się sprzęt strażacki, spodobało mi się to, co robią starsi strażacy i tak powoli, powoli wciągałem się do, do tej straży. Nawet pracowałem w Państwowej Straży Pożarnej w Słupsku przez dwa lata, a później zostałem naczelnikiem straży w Główczycach i tak do dzisiaj jestem.
Jakie pana zdaniem są najtrudniejsze momenty podczas służby?
Podczas służby, to znaczy w czasie akcji, tak? Mam na myśli, czy w ogóle w czasie całej służby, bo no w czasie akcji to niemoc. Niemoc to jest najgorszy moment taki, że y, należy pomagać, należy coś robić, a nie można tego zrobić.
Mhm.
To jest najgorszy moment dla y, ratownika, dla strażaka.
Pana najtrudniejsza akcja?
Najtrudniejsza akcja to była w dziewięćdziesiątym drugim roku, jak y, palił się las. Y, sto czterdzieści hektarów lasu się spaliło wtedy i właśnie ta niemoc była, że nie można było gasić, bo nie było wody, było bardzo sucho, silny wiatr. To był jeden z naj-, najtrudniejszych takich moż-, moich pożarów w mojej kadencji tutaj w Główczycach.
Mhm. Czy działanie w Ochotniczej St- Straży Pożarnej sprawia panu przyjemność? Jeżeli tak, to dlaczego?
Tak, wielką przyjemność to jest dla mnie, no powiedz, muszę powiedzieć, że to jest frajda. Lubię to, lubię jechać, pomagać ludziom, lubię załatwiać sprzęt, kupować. Ym, No po prostu to jest taka moja pasja życiowa.
Ile mamy jednostek na terenie gminy?
Na terenie gminy mamy pięć jednostek ochotniczych straży. Yy, W Izbicy, w Pobłociu, Dargolezie i w Gorzynie.
Jakim zapleczem dysponują nasze jednostki?
No, nasze jednostki dysponują w sumie dziewięcioma samochodami ratowniczo-gaśniczymi. Są to samochody lekkie w Izbicy, Dargolezie i w Gorzynie. To są samochody lekkie ratowniczo-gaśnicze i samochód duży, ciężki w Pobłociu. I te, które tutaj widzimy za nami, to są samochody i gaśnicze, i ratownicze. Pięć sztuk jest tutaj w Główczycach.
Czy w Pana ocenie istnieją potrzeba, y, potrzeby rozwijania naszych jednostek? Jeżeli tak, to jakie są na to szanse?
Straż musi się rozwijać cały czas z tego względu, że przybywa nam zadań. Przybywa zadań. Kiedyś straż jeździła tylko do pożaru, jak sama nazwa mówi, straż pożarna, jeździliśmy tylko do pożarów. W tej chwili są to już i wypadki drogowe, i powywracane drzewa, koty na drzewach, powodzie. Także ten nasz zakres naszej pracy jest coraz większy i musimy się rozwijać, musimy kupować coraz nowy, nowszy sprzęt. Zresztą strażacy bardzo lgną do nowego. Do nowego sprzętu, jak są nowe samochody kupowane, nowe ubrania. Wszyscy się garną, wszyscy wtedy chcą w tej straży służyć.
Jakie akcje podejmujecie?
Wszelkie. Wszystkie akcje, do, jeżeli zostajemy powiadomieni o czymkolwiek, o kocie na drzewie, o zalanej piwnicy, wywróconym drzewie, palącym się budynku, lesie, wszystko, wszystko, co, co, no, co tylko do nas dotrze, jaki, jaki, jaki sygnał dotrze, to wszystkie akcje podejmujemy.
Mhm. Czy wezwania dzielone są na priorytetowe i te mniej ważne, czy wszystkie traktowane są z taką samą powagą?
To zadania takie, no, typu zdjęcie kota z drzewa, to, no, to jest tak raczej na spokojnie.
Mhm.
A poza tym, no to wszystko jednakowo, z jednakową powagą, szybkością jedziemy, wykonujemy zadania.
Jakie inne działania podejmujecie?
Pomagamy gminie bardzo dużo. Bierzemy udział w festi- w festiwalu lata, bierzemy udział w dożynkach. Także to są takie nasze prace, powiedzmy takie, no nie gospodarcze, tylko takie, takie pomocowe dla, dla mieszkańców gminy. Z festyny, w festynach bierzemy udział też w sołectwach. Także to są takie nasze dodatkowe prace, prócz gaszenia pożarów i ratowania ludzi.
Ilu strażaków ochotników działa w jednostkach i czy jest to wystarczająca liczba?
Ogółem w gminie jest stu pięćdziesięciu strażaków. Liczba wystarczająca. Do tego sprzętu, który mamy, to jest liczba wystarczająca. Z tym, że no, musimy się liczyć z tym, że nie wszyscy są w jednym momencie osiągalni, bo pracują gdzieś, są, wyjeżdżają za granicę, także nie są wszyscy osiągalni, ale ci, co pozostają, to wystarczy.
Jakie wymogi trzeba spełnić, aby czynnie służyć w Ochotniczej Straży Pożarnej?
Przede wszystkim ukończone osiemnaście lat, badania lekarskie, przeszkolenie podstawowe pożarnicze i można służyć.
Proszę opowiedzieć nam o akcji w dwa tysiące piętnastym roku, w której brało udział najwięcej zastępów Straży Pożarnej.
Wydaje mi się, że to była akcja z dwudziestego drugiego grudnia, yy, palące się poddasze w szkole w Pobłociu. Brało y, chyba siedem jednostek straży y, pożarnej, no, trzy, trzy ochotnicze i dwa zastępy ze Słupska, trzy zastępy ze Słupska i z Lęborka. Y, budynek duży, zagrożenie bardzo duże, y, zabytkowy budynek, dlatego taka sił, ilość sił, środków była zadysponowana do, do gaszenia tego pożaru. W sumie pożar był malutki i całe szczęście budynek się nie został zniszczony, ale to był chyba taki największy, największa akcja. Może, może nie największa w sensie palenia się, ale największa w zadysponowanych środkach.
Mhm. Czy istnieje możliwość utworzenia u nas zawodowej Straży Pożarnej?
Myślę, że nie, że, że czegoś takiego to nie będzie, bo utworzenie zawodowej straży pożarnej to się wiąże z dużą ilością zatrudnienia ludzi, bo to musi być system zmianowy. Także raczej czegoś takiego to chyba nie będzie, nie, nie będzie można utworzyć. Jedynie o czym marzy mi się już od, od jakiegoś czasu, to utworzenie takiej straży na osiem godzin, żeby było czterech strażaków, osiem godzin od siódmej do godziny piętnastej, żeby tu byli, pełnili cały czas dyżur, że w razie pożaru czy w razie jakiejś innej potrzeby będą do dyspozycji w godzinach pracy, gdzie ochotnicy, reszta ochotników jest gdzieś poza miejscem zamieszkania.
Samochód, który oglądamy, jest to średni samochód ratowniczo-gaśniczy, jest to najnowszy nabytek Ochotniczej Straży w Główczycach. Wyposażony w sprzęt do gaszenia, do cięcia, do burzenia, piła do betonu, do stali, piła do drewna, liny do ratownictwa wysokościowego, yy, węże do gaszenia pożarów, deska ortopedyczna do wynoszenia, wyciągania poszkodowanych z wypadków. O, tutaj widać dwie sztuki, pompa pływająca do pompowania wody, torba medyczna, agregat prądotwórczy. Sami możemy oświetlić sobie teren akcji. W przedziale dla strażaków ubrania przygotowane i z tyłu za ubraniami w oparciach zamontowane są aparaty powietrzne. Jadąc do akcji strażacy ubierają na siebie od razu te aparaty, jeżeli już wiemy, że jedziemy do takiej akcji, w której te aparaty będą potrzebne. Hełmy, maski, buty gumowe, spodnie, całe wyposażenie strażaka znajduje się w przedziale. Z tyłu jest przedział, który obsługuje kierowca. Jest to autopompa, która podaje wodę do, do gaszenia pożaru. Tą częścią zajmuje się sam kierowca. Z drugiej strony mamy tą armaturę pożarniczą, czyli prądownicę, redukcję, yy, węże też są i tu jest tak zwane szybkie natarcie, którym yy, bardzo skutecznie można zgasić pożar w zarodku, a nawet i większy. Właśnie to, tym urządzeniem gasiliśmy w szkole w Pobłociu, o której o to, to przybraliśmy w tej akcji. To, to urządzenie brało, gasi, gasiliśmy tym urządzeniem. Następnie ubrania, też są węże, rozdzielacze, nożyce. I tu mały sprzęt do ratownictwa drogowego. Taki Lukas Kombi, który yy, współpracuje ze sprzętem, który jest na innym samochodzie z y, dużym sprzętem. Tu w tym worku na dole znajdują się takie rękawy, którymi możemy powstrzymać wodę. Rozkłada się te rękawy, napełnia się wodą i one służą jako zapora. Nie trzeba układać worków z piaskiem, tylko nalewa się wody w te rękawy i to jest naturalna zapora przed wodą. A tutaj z tej strony też przedział strażaków, także tak jak z tamtej, tak tutaj ta strona.
O, to może nie będziemy pokazywać. Na dachu znajduje się drabina, taka dziesięciometrowa rozsuwana. Z drugiej strony jeszcze są dwie, trzy drabinki, trzy nasadki drewniane, w razie jak potrzeba gdzieś niżej wejść. Na pierwszym planie mamy agregat ciśnieniowy. Podobna, podobne zadanie do tamtego, który był na Mercedesie. Wysokie ciśnienie, czterdzieści atmosfer, nieduża ilość wody, duża skuteczność w gaszeniu. Tu mamy narzędzia hydrauliczne do cięcia karoserii samochodowych. I nie tylko. To, co, co można pociąć, co się da pociąć, to tym urządzeniem możemy zrobić. Do rozpierania, rozpieracz, do ściskania. Tu są nożyce do cięcia, to jest pompa hydrauliczna. Dwa zwijadła węży po dziesięć metrów, żeby nie trzeba było wyjmować, jak się dojedzie do samochodu, do wypadku, to można sobie tylko rozwinąć i tym pracować. W środku mamy torbę medyczną. To jest wyposażenie tego auta. Przyjeżdżamy do wypadku, to strażacy łapią tą torbę i biegną. Bardzo ważnym nowym naszym nabytkiem jest defibrylator, który mamy od pół roku. Jest to takie urządzenie, którym możemy zresztą pomagać ludziom. Nie musimy czekać na przyjazd karetki pogotowia, żeby uży-, użyć, żeby pomóc. Wiele innych rzeczy jeszcze tutaj jest, ale to już nie będę tego wyciągał, nie będę rozwijał.
Czego życzyłby pan sobie, strażakom, mieszkańcom terenu naszej gminy?
Na pewno jak najmniej wyjazdów, jak najmniej klęsk żywiołowych, żeby, żeby ta straż była dobrze wyposażona, gotowa, mobilna, ale żeby nie musiała do tych wszystkich akcji wyjeżdżać i mieszkańcy będą się czuć bezpiecznie wtedy.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję.
Wywiad dla Państwa prowadziła Patrycja Powideł, a moim gościem był y, pan Witold Szczepański.